Cześć, witam wszystkich bardzo cieplutko w kolejnym zdrapkowym odcinku i dzisiaj zapraszam na draping nowej rubinowej zdrapki, której premiera miała miejsce w piątek. Na draping przeznaczyłam dwadzieścia złotych, mam cztery zdrapki i zobaczmy, czy uda mi się dzisiaj coś fajnego wydrapać. Zapraszam do oglądania. Nowa zdrapeczka prezentuje się bardzo pięknie, jest bardzo ładna i błyszcząca, ale najważniejsze są przecież wygrane. Zaczynam zdrapywać. Tutaj są wygrywające liczby. Moje wygrywające liczby to trzy, siedem, sześć i dwadzieścia trzy. I szukamy. cztery nie mam. trzynaście nie mam. dwadzieścia dziewięć nie mam. piętnaście nie mam. jeden nie mam. dwa nie mam. dwadzieścia pięć nie mam. trzydzieści pięć nie mam. osiem nie mam. I dwadzieścia cztery nie mam. Czyli ta zdrapka jest przegrana. Zobaczmy następną. Wygrywające liczby trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa i trzydzieści. A ja mam tak, dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, jedenaście i dwadzieścia trzy, szesnaście, dwadzieścia siedem, jest dwadzieścia siedem, będzie wygrana, piętnaście, dwadzieścia sześć i dwadzieścia osiem. Pod liczbą dwadzieścia siedem kryje się pięć złotych. Także jest to pierwsza wygrana. Zdrapka numer trzy. Zdrapka numer trzydzieści trzy z paczki. Nie są, te zdrapki nie były po kolei. I tak, trzydzieści, dwadzieścia sześć, trzynaście i dwa. I szukamy. trzy, sześć, trzydzieści jeden, piętnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem obok, trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, osiem i dziewięć. Także tutaj nie ma nic. I ostatnia zdrapka. Wygrywające liczby. dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, trzy i dwadzieścia dziewięć.
Szukamy takich liczb. Mam trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć i dalej dwadzieścia siedem, cztery, dwadzieścia pięć, wszystko obok, jeden i siedemnaście. Czyli niestety ta zdrapka również jest pusta. Przechodząc do podsumowania, na wydane dwadzieścia złotych te, te trzy zdrapki były puste, a zwróciła mi się tylko jedna. To był zwrot w kwocie pięciu złotych, także piętnaście złotych na minusie. Także dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli podobał Wam się odcinek, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Bardzo lubię czytać Wasze komentarze. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, a oglądacie moje filmiki, to też zachęcam do subskrybowania. No i co? Życzę Wam wszystkim miłego dnia i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!